Dzień dobry wszystkim. Wstaliśmy i czekamy na śniadanie. Może krótka prezentacja naszego mieszkania. Mamy po raz pierwszy z widokiem na morze. O, no, <laughs> to jest taka na słońce siateczka. Tu jest siatka przeciw ptakom, ale tam to jest morze. I całkiem, całkiem, całkiem to morze. Czyli tam jest morze. Tu mamy ulicę, którą jeżdżą tuktuki. I tu nasza chałupka. Balkon mamy. Top floor to się nazywa. Takie mieszkanko. Tu jest kuchnia. Proszę. Mamy kuchnię. Tędy chodzimy. Nasz pokój. Z klimatyzatorem, Boże, z wiatrakiem, ale z klimatyzatorem też. Tu jest klimatyzator. Nie włączaliśmy go w ogóle. Wiatrak wystarczy. Fajne jest to, że można na oścież otworzyć. I łazienka. Okej, jak najbardziej. Oczywiście tu jest ten system, gdzie lejemy prysznicem na całą łazienkę. Ale tu szybko wysycha, bo jakaś wentylacja jest dobra, jest ciepło. Zaczynamy już ostatni dzień wycieczki. No niestety już tak trochę przykro do domu jechać, choć trzeba, bo są obowiązki w domu. Ostatni dzień, trudno. Oczywiście zjedliśmy i zapomniałem nagrać. Kurczę, no. Ale spoko. Dobre było. Żonka już wciągła. Ja też wciągnąłem. Dal, odkrycie wyjazdu mojej żonki. A moje, że mogę jeść wegetariańskie bez mięsa, bo swojego czasu to za długo nie mogłem takich. I taki sosik. Nie wiem, co to jest za sosik, ale mi smakuje, żonie nie. Ostry. Śniadanie jemy tak śmiesznie, bo u gospodarzy w domu. <laughs> Ale przyszliśmy, 5 minut było gotowe. Okej. Pijemy herbatę i ruszamy w miasto. No spotkaliśmy dwie Polki. Pozdrawiamy. Które tu mieszkają. I start. Zakupy rozpoczęte. Nasz pierwszy sklep. Mamy już kadzidło. <laughs> Jedziemy dalej. Szukamy, wow. Nie wiem czego. Szukamy pewnych produktów jak zwykle. Jakiś chustek. Dużo różnych pierdół chińskich, ale tego co chcemy to
Ale no bo jest chińskich pełno, a my chcemy tutejsze, a nie chińskie.
chcemy trochę lepsze i jest trochę problem z tym. Na tych deptakach turystycznych są te rzeczy, ale one są 3 razy droższe.
Wszystko petardą dzisiaj robimy. 10:00, a prawie wszystko już kupiliśmy. Jeszcze tylko drobne takie pierdoły. <laughs> Zatankowana fura, choć może niepotrzebnie. Ale taka trochę rehabilitacja, bo nigdzie tu myjki nie widzę, więc posprzątamy go. Chyba bez mycia i oddamy troszkę z drogi. Targowiska zwiedzamy. Teraz takie warzywno-owocowe. Bo już zakupy chyba, no prawie wszystko mam. Tu i tam jeszcze byłem i nie wiem, co to jest, ale wjechaliśmy na jakieś takie targowisko. Tam w środku mają warzywa. Tu mają. Tu mają. A tu mam gościa. <laughs> Jesteśmy. Nie wiem, czy widać, ale jesteśmy obkupieni.
No.
To wszystko mamy wziąć do kraju, do plecaków. Będzie ciężko, ale damy radę. <laughs> Idziemy. To jest nasze gniazdko miłości, że tak powiem. Tam u góry na samej górze. W końcu mamy top floor. Ojejku, schody po wczorajszym mam lekki uraz, ale... No dobra, ale to jest tylko 5 metrów, a nie 1000. A my w Negombo mamy piękne lato, piękne. Można powiedzieć, że ostatni tydzień pogoda jest super. Pierwszy też nie było. Trochę w środku tam kilka dni popadało, nie było źle.
Nie, no pogoda była bardzo fajna.
I wygrzaliśmy się.
No. Nie ma co narzekać.
Koniec, bo muszę się jakoś dostać do klucza. Byliśmy 5 minut. Wychodzimy na... No na dalsze zakupy. Teraz idziemy na sok do pani. Miała dobry ten sok wczoraj, więc znowu tam idziemy pić. Jakiś inny rodzaj.
I jesteśmy tu, czekamy. Ja mam lassi z papają, cukrem, mlekiem siadłym. A żonka ma mango i to tylko mango, bez cukru, bez mleka. No jest nawet wybór, ceny są ok. Mamy nasze napoje. Lassi z papają. Dobre, trochę w smaku jak shake, ale bardzo dobre, zimne.
Dobra, super.
A żonka ma mango, też mówi, że super. Dobre ma te soki ta pani. Moje około 6 zł to jest najdroższe, a żonki około 5. Mamy taki przerywnik w naszych zakupach. W sumie już wszystko kupione, także już nie chodzimy po zakupach. I stwierdziłem, że nagram co nieco na temat tego tuktuka. Informacje o tym pierdziku wrzucę do tamtych moich takich niezależnych filmów, że tak powiem. I tam będzie sobie można to obejrzeć.
Fajne.
Ostatnie jedzenie obiadowe na Sri Lance.
Ostatni rice and curry.
Fajna sprawa, jemy. Knajpka przednia jak zwykle, gdzie jemy.
Nie, no fajne.
<laughs> Nie, nie.
Smaczne, to super.
Dobra, już jemy. Bo mi stygnie, no to jest chyba zimne, to mi nie stygnie. O.
Nawet nie jest całkiem zimne.
Nie? Dobre mówisz?
Ryż jest ciepły, no.
Dobre?
Ryba bardzo dobra.
To jem. To jem. Tu ręce umyłem, za żonką jest zlew. W porządnej knajpie jest zawsze zlew. Mają krokieciki w cieście i tu jest papryka w cieście, chyba spróbujemy.
Patrz, jeszcze mamy te.
Żona spróbuje, ja oddam. O, jeszcze.
Thank you.
Dziękujemy, thank you. Pan nam jeszcze podrzucił coś takiego. Ja wczoraj miałem lekkie problemy żołądkowe, ale już jest dobrze.
Jeszcze chrupka, to ja zjem.
<laughs> No, już jest dobrze, to już wciągam wszystko.
A.
Zresztą wczoraj z problemami też wciągnąłem wszystko. Wszystko wciągnąłem, no. Jemy. Do zobaczenia później. Za chwilę oddajemy pierdzika. Tuktuka, szkoda. Było dobre i tanie. Za te podwójne porcje zapłaciliśmy jakieś 7 zł, czyli na te warunki tutejsze to jest, no to jest 3 razy taniej niż tam na deptaku, ale było smaczne i miła obsługa. Polecamy ten bar.
Oddałem go. Szkoda mi, ale co zrobisz? Żegnaj pierdzik, tuktuk. Żegnaj tuktuk. Do następnego razu. Fajna maszyna, hej. Idziemy. Idziemy na kwaterę. Już bez pierdzika. Oddaliśmy naszego pierdzika. 3120 km. Tyle przejechaliśmy. Super. Bardzo mi się podobało. I objechał, nic mu nie było. Petarda. Zakupy. Część. Tu mamy owoce, które chcemy wziąć do kraju. Mam nadzieję, że to przejdzie, a nie cofnął nam tych owoców. Tu mamy resztę. To są zakupy i to jeszcze nie wszystko. W plecakach już jest trochę. Jakoś to będziemy pakować.
Zapakujemy.
Zapakujemy, jak żonka mówi, że zapakujemy, to zapakujemy, bo ona jest mistrzem pakowania. Jeszcze pójdziemy na świeży sok albo jakieś tam lassi owocowe. Uff. A na razie to. Takie pożegnanie ze Sri Lanką. Sri Lanką. O takie. Aj, tu nic nie widać. Tym trunkiem, bardzo dobry, ja go polecam, bardzo dobry. Towarzyszył nam przez cały wyjazd. Za 2/4. No to jest taki pierwszy dzień, że się już teraz byczymy od godziny, bo już siedzimy z żonką na balkonie. Grzejemy się, bo jest chyba z 33 albo 4 stopnie. Wyjątkowo ciepło, ale to już od jakiegoś czasu jest tak ciepło. Gadamy i pijemy piwo. Takie podsumowanie wycieczki, fajne. Szkoda, że koniec. No.
Fajnie.
No fajnie, fajnie. Jutro rano śniadanie o 7:00 do samolotu. Już mamy umówionego pana w pierdziku i nas zawozi. Taki plan. Jeszcze dzisiaj pójdziemy na sok, już bez kamery, już nie biorę. Fajnie było. Polecamy Sri Lankę. Polecamy, nie? Czy nie wiem, może ci nie podoba.
Nie, mi się bardzo podobało.
I najlepiej autobusem jeździć, bo najlepiej autobusem po Sri Lance.
Wszystko mi się podobało. Nie wiem, jak autobusem, to nie jeździliśmy. Tuktukiem było fajnie.
Czołem. Etap powrót rozpoczęty. Jest za 27 i pada. Pada dość mocno. I to chyba już całą noc padało. Może nie całą noc, od północy. I pada ciągle. Źle nam się spało, bo nas komary zgryzły. Nie wiem, co to był za atak. Mieliśmy moskitierę, a nie zatrzymała ich. Takie malutkie moskitki.
No nie wiem, weszły i spać się prawie nie dało. Nie słyszałem ich agresji. Już prawie spakowani. Ogarnięci, znaczy żonka już, ja jeszcze nie. Dzień jak co dzień, po prostu. Tu jeszcze kilka rzeczy mam. Jak tam śniadanko?
Dobre. Tylko
Nasza pani gospodyni jest jak z krzyża zdjęta dziś, chodzi.
Bez sosu. Ale co dzień taka chodzi? Wczoraj też tak chodził.
No, jak z krzyża zdjęta jest co dzień, dzisiaj jest bardziej.
No tak.
Dała nam śniadanie. Po 10 minutach siedzenia herbata. I to są roti placki
No.
z kawałkiem papryki. Tam miał być dal jeszcze. Ostatnia kawka. To jest taka szybka ostatnia kawka. Można nas ponoć zawiezie. Czeka. Przełożyłem 10 minut później. No przełożyłem.
To już za 3 minuty, no ale on się spóźnił 15 minut ze śniadaniem.
Przełożyłem, no ale właśnie śniadanie, ona w pół do, no ale śniadanie było 15 po. Mamy balkonik, a tam mamy mszę w tle. Trochę śpiewałem, ale żona mi nie pozwala. Rozpoznaję dużo słów, alleluja rozpoznałem. Alleluja i do przodu. Gospodarz dziecko bawi. Także mam nadzieję, że z tym dzieckiem nas zawiezie. Uff. A ja tak powolutku, bo ostrożnie. Bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo przede wszystkim. Kurde, kiedy mi te nogi przejdą? Kuleję już trzeci dzień. Uff. To jest chyba jego pierdzik, nie? Dziwne uczucie tak z tyłu jechać. Ale jedziemy na lotnisko. Ale tu trochę ciszej mam wrażenie niż z przodu. Idziemy. Ostatnie metry do lotniska. Sri Lanka nas teraz drobnym deszczem żegna. Chyba muszę wyłączyć kamerę, bo tu wszystko jest... Nie wiem, wojska tu pełno. Jak to na Sri Lance. Jesteśmy po pierwszej kontroli bezpieczeństwa przy wejściu na lotnisko. Teraz właściwa kontrola bezpieczeństwa przed nami. O. No tam będziemy iść, albo dalej. A tu są panie. Chyba z jakichś linii lotniczych, nie wiem. Mamy trochę czasu, bo mamy jeszcze 2 godziny, 2,5 godziny. O. Także luz. Nawet niecałe, 2 godziny 20 minut. O, będziemy szli dalej. Choć wody się musimy...
Cześć. Nastąpiła teleportacja i jesteśmy, rano byliśmy w Negombo na Sri Lance, a teraz <laughs> 12 godzin później, plus 4, czyli 16, jesteśmy w domu. Rozpakowani już prawie. Proszę, to są nasze pakunki. Mamy trochę tego. Jakoś to się udało wepchnąć do plecaków. Przywieźliśmy. Podróż była, no nie nagrywałem, bo co miało być? Jeden samolot, drugi. Znowu w Negombo nie było prądu na lotnisko, więc staliśmy przy bramkach w kolejce przez godzinę. A potem już było spoko. Katar, bardzo fajne linie, polecamy. Do następnej wyprawy. Hej. Było. Trochę zmęczony jestem, trzeba iść spać.